Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku Purr Science naukowo o kotach. Może 2 sekundy na przedstawienie. Cześć, ja jestem Werka, jestem kocim behawiorystą, doktorem nauk zootechnicznych i oczywiście właścicielką Purr Science naukowo o kotach. Jest ze mną
Iga, również jestem behawiorystką i jestem też catsitterką.
Okej, więc zaczynamy. Dzisiejszy odcinek poświęcimy kocim wąsom. Po co kotu wąsy i jak są zbudowane? Na to spróbujemy Wam dzisiaj odpowiedzieć, będzie jak zawsze Dokładnie.
naukowo.
Więc zacznijmy sobie może od takich podstaw. Wąsy, zwane inaczej wibrysami. Możecie też usłyszeć, że są to włosy czuciowe, przepraszam, włosy czuciowe. Natomiast czy mają coś wspólnego z włosami? I tak i nie, ale o tym Wam zaraz opowiemy. Jeśli chodzi o same wibrysy i samą ich budowę, to są to, powiedziałabym, twory unaczynione, unerwione, których główną rolą jest pomóc kotu ogarnąć się w przestrzeni. Ale o tym opowie Wam dokładniej Iga.
Dzięki wibrysom kot może bardzo dokładnie sprawdzić, w jakim miejscu znajduje się w przestrzeni, badać również ruchy powietrza, czyli zbliżające się do niego na przykład drapieżniki bądź przedmioty. Wąsy mają funkcję, trudne słowo, proprioceptywną, czyli pomagają kotu w orientacji, w jaki sposób jego części ciała znajdują się w przestrzeni i jak kot jest ustawiony względem tej przestrzeni również.
Dlatego też wibrysy, pamiętajcie, są na łapkach. Dzięki temu kot wie, gdzie te łapki są i jak one są ustawione w stosunku do całej reszty. Dzięki temu łatwiej mu podejmować pewne decyzje i jakieś wyobrażenie, co się dzieje naokoło niego.
Tak. Wibrysy to są dodatkowo receptory bardzo wyspecjalizowane, które odbierają najmniejsze drgania, również o ultraniskiej częstotliwości, więc tutaj będzie taka ciekawostka. Naukowcy próbują wykorzystać tą zdolność wibrysów, aktualnie jeszcze nie kocich, ale szczurzych, do wczesnego przewidywania trzęsień ziemi. Jest to bardzo trudne, badania dopiero się na ten temat tak naprawdę klarują i rozwijają, ale jest to ciekawe i pokazuje, jak niezwykłe są zwierzęta.
Rozwijają.
Też jest tak, że jeśli ma się zdarzyć trzęsienie ziemi, jak widzimy nawet na wszystkich filmach, zwierzęta najpierw uciekają, zanim człowiek zauważy, że w ogóle cokolwiek się będzie działo.
Okej, same wąsy Same wibrysy to nie jest twór tylko koci. Chociaż u kotów są chyba najbardziej spektakularnie rozwinięte i pełnią chyba najważniejsze funkcje. Natomiast pamiętajcie, że wibrysy mamy też u różnych zwierząt, u psów, fok, czy nawet myszy, ryb, sum na przykład też ma wąsy, które też pozwalają mu się ogarnąć w przestrzeni.
Myszy? Szczurów?
Gdzie te wąsy u kota się znajdują? Większość z Was kojarzy, że wąsy są tylko z boku, ale to nie jest prawda. Wibrysy mamy też na podbródku, na górnej i na dolnej wardze, nad oczami, czy nawet na przednich łapach. I to wszystko robi nam z kota zwierzę niesamowicie ogarniające się w przestrzeni, super drapieżce i... Co byś dodała od siebie?
Że Andrzej jest inny.
<laughs> Tak, Andrzej jest inny, ale do Andrzeja dojdziemy. Natomiast wibrysy u kotów są super rozwinięte i faktycznie tworzą nam z kota super maszynę tak naprawdę do ogarnięcia się w przestrzeni, do super skoków, do mieszczenia się wszędzie i do... Czego jeszcze? Do polowania. Każdy kot ma ich około 24. My mówimy o tych takich, wiecie, najbardziej widocznych. Po 12 z każdej strony są ułożone w czterech rzędach i to, w jaki sposób one są ułożone, to, w jakich odległościach są od siebie ułożone, u każdego kota jest inne. Można powiedzieć, że to jest ich taki odcisk palca. Każdy kot ma ułożenie tych wąsów inne. Natomiast, tak jak Wam powiedziałam, u każdego kota są one w czterech rzędach i tutaj bam, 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 kociawostka. Są w stanie tymi wąsami ruszać w różny sposób. Dwa górne rzędy mogą być poruszane w inny sposób i dwa dolne rzędy w jeszcze inny sposób. Więc kot może nam tymi wąsami ruszać, powiedziałabym, jeśli chodzi mówić, tak, niezależnie od siebie.
Mówić.
Miało być o budowie, więc będzie o budowie. Powiedziałam Wam, że wąsy to takie włosy czuciowe, ale trochę tak, trochę nie. Dlaczego? Co mają wspólnego? Otóż wąsy, tak samo jak ludzkie włosy czy ludzkie paznokcie, są zbudowane z keratyny. Natomiast są one grubsze od normalnych włosów i są one usadzone dużo głębiej, dotykają bezpośrednio mięśni. Dzięki temu kot jest w stanie tymi wąsami poruszać i dzięki temu każdy najmniejszy dotyk kocich wąsów jest momentalnie przesyłany do mózgu i kot doskonale wie, co się dzieje naokoło niego. Ta jakże skomplikowana budowa wąsów i ich specjalne osadzenie powoduje, że wąsy są fantastycznymi receptorami odbierającymi bodźce ze środowiska zewnętrznego.
Wibrysy mają bardzo wiele funkcji. Jedną z nich jest funkcja komunikacyjna, ponieważ w związku z tym, że potrafią poruszać tak tymi wibrysami w różne sposoby, potrafią też za ich pomocą pokazać, w jakim są nastroju,
Czy się boją, czy są zaciekawione.
Czy się boją? Oczywiście same wibrysy nie powiedzą nam dokładnie, w jakim nastroju jest kot, ponieważ tak jak zawsze patrzymy na kota całościowo, jak ma ustawioną każdą część ciała, czy ma uszy na przykład położone, ale oprócz tego wibrysy mogą dać nam pewne wskazówki. Przeważnie, kiedy kot jest zaciekawiony, daje wibrysy do przodu lub szeroko na boki, dlatego żeby zbierać nimi jeszcze więcej informacji. A jeśli jest przestraszony albo agresywny, no to wtedy przeważnie kładzie wibrysy do tyłu, łącznie z położeniem uszu, no i nastroszeniem całego ciała przeważnie.
Powiem Wam taką ciekawostkę. W badaniach naukowych, to powiem Wam jako naukowiec, który sam stosował tą metodę, ciężko jest w sposób jednoznaczny określić poziom stresu u kota. Dlatego w wielu badaniach naukowych taką metodą, która jest najczęściej stosowana, jest coś, co się nazywa Cat Stress Score, czyli punktacja stresu u kota. Punkty dodaje się w zależności tak naprawdę od ułożenia, tak jak powiedziała Iga, poszczególnych części ciała u kota. W zależności od tego, jak one są ułożone, takie punkty nadaje się kotu i dzięki temu jesteśmy w stanie powiedzieć, patrząc na całego kota, jak ten kot nam się stresuje. I tutaj uwaga, wąsy też są jedną z rzeczy, którą oceniamy podczas tej metody badawczej. Więc same wąsy są niesamowicie ważną rzeczą i niesamowicie wiele są nam w stanie powiedzieć o zachowaniu kota.
Wibrysy też mają funkcję ochrony przed urazami, ponieważ pomogą kotu dowiedzieć się, że coś lub ktoś zbliża się w jego stronę i dzięki temu może ochronić na przykład swoje oczy czy pyszczek przed silniejszymi urazami.
Tak, bo chociażby chodzi, wiecie, o te wąsy, wibrysy, które znajdują się nad oczami. Jakiekolwiek muśnięcie tych wąsów powoduje, że kot zaczyna nam zamykać oczy. Możecie sprawdzić na swoich kotach, tylko błagam, nie róbcie tego brutalnie i nie róbcie im krzywdy, ale wystarczy odrobinę muśnięcie nawet i kot już zaczyna zamykać oczy. Właśnie dlatego, żeby chronić ten swój najważniejszy narząd.
Jeśli dmuchniemy delikatnie w ich stronę, no to wtedy od razu wibryski się ruszają i od razu kot.
Oczka się zamykają.
Kolejną ciekawostką na temat wibrysów jest to, że bardzo pomagają kotom niewidomym i niesłyszącym w orientacji w przestrzeni, w poruszaniu się, w tak naprawdę odkryciu tego, czy ktoś się do nich zbliża. I nawet taki niesłyszący kot będzie w stanie wyczuć, że do niego podchodzimy.
Niewidomy też zresztą. Znaczy on to akurat usłyszy. Natomiast to jest ważna rzecz, co powiedziała Iga. Zapiszcie sobie to, zapamiętajcie, mówcie innym, nie bójcie się kotów, które są niewidome albo niesłyszące. Właśnie dzięki wibrysom taki kot doskonale daje sobie radę w przestrzeni.
Ale oczywiście o tym, jak pomóc takie koty, jak im pomóc, jak przygotować dla nich środowisko, żeby było, już wiecie, tak cacy cacy, będziemy mówić w kolejnych odcinkach.
Również wibrysy pomagają kotom w komunikacji feromonowej, o której było w odcinku.
W poprzednim odcinku możecie sobie przeklikać, było dlaczego kot się do nas łasi w ramach kociewostki.
Feromony wydzielają się w bardzo dużej ilości właśnie w okolicach wibrysów i są po nich również rozprowadzane, dzięki czemu kot lepiej może przekazywać informacje, jakie chce.
Łatwiej nas zaznaczać jako jego własność. Jeszcze co możemy wspomnieć o wąsach? To, że wąsy są takimi receptorami, pomagają kotu ogarnąć się w przestrzeni, może wpłynąć trochę na to, w jaki sposób kocia matka chce powiedzieć swoim kociętom, że przeginają pałę. Ja wiem, trochę naokoło, ale tak w skrócie zdarza się, że kocia matka obgryza kocie wąsy. I teraz uwaga, my nigdy nie obcinamy kocich wąsów, bo doprowadzimy do tego, że nasz kot nie będzie potrafił się ogarnąć w przestrzeni. Nie będzie umiał sobie wyliczyć odpowiedniej odległości skoku, nie będzie wiedział, gdzie się zmieścić, może uderzać nam w przedmioty, które leżą na ziemi, bo ich po prostu nie wyczuje. Ale jeśli robi to kocia matka, to zrobi to z konkretnego, ważnego powodu. Chce utemperować swoje maluchy. Zdarza się, że taka kocia matka obgryza kociętom wąsy, żeby po prostu nie uciekały z gniazda, nie były takimi psotami i były dużo grzeczniejsze. Jeśli kiedykolwiek kupicie z hodowli kociaka, który ma dziwnym trafem powycinane wąsy, poobgryzane wąsy, a reszta kociątych wąsów obciętych nie ma, obgryzionych, bo to kocia matka, to możecie być pewni, że kupujecie niezłego łobuza i to jest jedyny sposób kociej matki na próbę poradzenia sobie z nim.
Dlaczego kotom wypadają wibrysy? Wydaje się, że wibrys jest przytwierdzony na stałe, ale tak nie jest.
Na stałe.
Tak samo jak nasze rzęsy, brwi czy inne włosy ulegają wymianie. Więc jak od czasu do czasu wypadają wibrysy kotom, to nic się absolutnie nie dzieje, o ile są wymieniane tylko na nowe, nie zmniejsza się jakoś znacząco ich ilość, nie robią się przerzedzone, to wtedy jest wszystko ok. Jeśli natomiast bardzo mocno się nagle przerzedzą, no to należy udać się do lekarza i zrobić po prostu badania.
Jak zawsze.
Więc jeśli wibrysy wypadają samoczynnie i w niewielkiej ilości, to jest wszystko ok. Natomiast trzeba pamiętać, że nigdy właśnie nie ucinamy, nie wyrywamy wibrysów.
Słuchajcie, wyrwanie, kiedy ten mieszek włosowy jest tak bardzo czuły, bardziej dużo niż wyrwanie naszego włosa czy naszych brwi. Ten mieszek jest tak czuły, że myślę, że my sobie nie wyobrażamy, jak bardzo on jest czuły, bo przecież on jest cały unerwiony i dzięki temu kot odbiera nawet najmniejsze drgania. I my go wyrywamy. To musi być dla kota tak niesamowity ból, że niech spłonie w piekle ten, który tak robi.
Są rasy, które można powiedzieć naturalnie, a raczej za pomocą hodowli, są bezwłose i również, tak, sfinksy, i również wtedy mają albo zredukowane wibrysy, albo nie mają ich wcale.
Sfinksy na przykład.
Jeśli nie mają ich wcale, ponieważ tak się urodziły, no to wtedy jest ok, ten kot jakoś powinien sobie poradzić. Natomiast niestety po forach internetowych chodzą informacje, że niektórzy, żeby taki sfinks był całkowicie bezwłosy i bardzo zgodny z wzorcem rasy, to jeśli urodzi się ze szczątkowymi wibrysami lub ktoś takiego kupi czy przygarnie, to zdarzają się podobno takie historie, że wyrywa wibrysy. I to jest, jak już Werka powiedziała, jest to okrucieństwo, nie należy tego absolutnie robić.
Ja powiem wprost, tylko wypipajcie to.
Trzeba będzie robić.
Wpuśćcie mu po prostu w Takich rzeczy się po prostu nie robi, bo to jest nieetyczne. Nie wyrywamy kotu wąsów. Po prostu. Było o sfinksach, teraz Wam powiem trochę o dewonach, bo jest Andrzej. Dewony też są rasą, która ma zredukowane te wąsy. Te wąsy są poskręcane w dziwnej odległości i niestety nie ma badań, które pokazywałyby, w jaki sposób te zredukowane wąsy u konkretnych ras wpływać będą na ich zachowanie, na to, powiedziałabym, ogarnięcie w przestrzeni. Natomiast z własnych doświadczeń mogę Wam powiedzieć, że mając kota syberyjskiego, Felę, i mając Devon Rexa Andrzeja, to jak koty biegają, ścigają się, to Fela wskakuje wszędzie doskonale. Zawsze trafi. A Andrzej niestety nie i zawsze gdzieś spadnie, gdzieś się wyrżnie, gdzieś zleci. I mogę przypuszczać, że po prostu jest, jak ty powiedziałeś, małolotnym kotem, ale mogę też zwalić trochę to na wąsy, bo to by miało sens, bo te wąsy są skrócone, one są zwinięte i na pewno ten kot w jakiś sposób inaczej odbiera otoczenie dokładnie niż taka Fela, której wąsy są odpowiedniej długości.
Inaczej odbiera.
Ostatnią rzeczą, o której chciałybyśmy Wam wspomnieć i jest takim też, powiedziałabym, najczęstszym tematem internetowym, to jest tak zwany syndrom stresu wąsów. O co chodzi? Chodzi o to, że koty, które mają tak przebodźcowane receptory wąsów, odczuwają olbrzymi stres. I tutaj głównie chodzi o miski, żeby te miski były idealne, żeby były talerzykami, żeby kot nie dotykał nam wąsami tychże misek.
Bo wtedy będzie gorzej jadł, będzie skonfundowany, sfrustrowany i w ogóle będzie mu się działa tragedia. Natomiast badania pokazują, że wszystko, co jest w świecie kotów, nie jest zero-jedynkowe. Są koty, które faktycznie wybierały miski płaskie i kiedy miały miski, że te wąsy się nie mieściły, jadły rzadziej, jadły mniej, szybciej jadły, tak jak gdyby faktycznie można powiedzieć, że odczuwały dyskomfort. Ale były też takie koty, którym było wszystko jedno, z czego jedzą, byle tylko jadły i nie miało znaczenia, jeśli nawet miały miski do wyboru, z której miski jedzą.
Zresztą komu kot pił wodę ze szklanki?
Każdemu myślę. Więc kwestia syndromu stresu wąsów jest, tak jak Wam powiedziałam, nie taka oczywista. Miejcie z tyłu głowy, że takie coś jest, ale to nie oznacza, że musicie wszystko rzucać i zmieniać kotu miski, z której jadł od 10 lat na talerzyki. Możecie oczywiście dać mu wybór i zobaczyć, z czego będzie wolał jeść, wiadomo. Natomiast tak jak wszystko w świecie kotów, podróże, fontanny, drapaki, kuwety, wszystko zależy od kota i jego przede wszystkim należy się spytać, czy mu to odpowiada i co tak naprawdę chce. Okej, mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was interesujący. Oczywiście dajcie lajki, zasubskrybujcie nasz kanał. Obiecujemy, że będzie dużo fajnych, ciekawych rzeczy. Zostańmy w kontakcie i widzimy się za jakiś czas z kolejnym ciekawym, ciekawym odcinkiem.